Zbliżamy się do końca naszej przygody. W centrali enklawy nie ma za dużo do zrobienia, poza doprowadzeniem historii do finału. Te wieżyczki cię nie zaatakują, nie niszcz ich, bo przydadzą się do walki z finałowym bossem. Jeśli będziesz sam przemierzać poziomy platformy wiertniczej, to żołnierze i cywilna obsługa nie będą na ciebie zwracać uwagi. Warto najpierw pozwiedzać samemu, bo utrzymanie drużyny przy życiu tutaj podczas otwartego konfliktu graniczy z cudem. Szczególnie jeśli chodzi o Markusa i Gorisa, bo nie mogą oni nosić żadnego pancerza. Zostaw tu na chwilę kolegów. A sam skieruj się na niższe piętro. Będzie tu trochę klamotów do zebrania, ale nic szczególnie przydatnego. Do walki z enklawą powinieneś być przygotowany przed przypłynięciem. W celach nieopodal znajdują się porwani ludzie z krypty 13 i twoi współplemieńcy.
Chosen one, how did you get here?
Powiedz starszej wioski, że masz statek, na który lepiej żeby uciekła, kiedy się wszystko zesra.
Careful, do not touch the blue wall. I think the machine that feeds it is beneath us.
Ona powie ci, jak wyłączyć pole siłowe i przypomni, że jeśli jakimś cudem nie znalazłeś geka, to jeden gdzieś się tu przewraca.
Destroy it so we may escape. How did you get here?
Po ustaleniu planu działania, zejdź po schodach do poziomu z pojebaną zagadką, która mnie zawsze wkurwia. Dlatego zostawiliśmy ekipę w przedsionku. Podłoga tutaj zadaje obrażenia, a łatwo też byłoby kogoś nieumyślnie zamknąć w którejś z tych izdebek i skazać go tym samym na śmierć. Tym razem nie będę chujem i pokażę, jak szybko rozwiązać tę zagadkę, bo na serio jest totalnie zjebana. Wchodź w interakcję z terminalami dokładnie w takiej kolejności jak na materiale. Ciekawostka, jeśli zainwestowałeś pojebanie dużo punktów w rozbrajanie pułapek, możliwe jest przejście tego segmentu bez pierdolenia się z terminalami. Ale nikt normalny nie rozwija umiejętności, którą użyje tylko raz pod koniec gry. Po dotarciu do pokoiku z przewodem na ścianie, możesz odłączyć prąd od podłogi, przecinając go obcęgami, jeśli masz jakieś przy sobie. Ja wcale nie wczytywałem sejwa sprzed wypłynięcia, bo zapomniałem na śmierć o tych zasranych obcęgach. Nie są one konieczne, ale pomogą nie dostać tu kurwicy. Jeśli zrobiłeś wszystko dokładnie tak jak pokazałem, to podłoga już nie zabija, a wszystkie pomieszczenia są otwarte. Warto się tu porozglądać, bo jest tutaj chociażby najlepsza zbroja w grze.
W drugim pomieszczeniu z kolei znajduje się Gek. Jeśli nie masz go w ekwipunku, to twój ludek nie będzie chciał opuścić tej lokacji. Ja swój zgubiłem gdzieś podczas żonglerki gratami. Wracaj na górę po swoją ekipę. Czas, żeby się rozerwali trochę. Pora wypierdolić w kosmos reaktor tego burdelu i zarazić faszystów wirusem, którym chcą wymordować wszystkich ludzi na lądzie. Po przeprowadzeniu agresywnej prywatyzacji tej części platformy wiertniczej, przeprowadź swój oddział przez nieaktywną już zagadkę z podłogą. Nie będę oszukiwał. Wysyłanie żołdaków na wcześniejszą emeryturkę będzie w chuj trudne, szczególnie jeśli docelowo chcemy utrzymać całą drużynę przy życiu. Ale nie jest to niewykonalne. W pokoju obok pomieszczenia z bombą atomową jest naukowiec, którego możemy przekonać, że to, co robi, jest złe i bardziej moralne będzie, jak pozabija swoich współpracowników, wpuszczając do wentylacji wirusa, którym chcieli wymordować wszystkich na lądzie. Potem idziemy przekonać prezydenta do złożenia dymisji. W mniej agresywnym przejściu możemy z nim odbyć długi i ciekawy dialog o historii wojny oraz planach enklawy na przyszłość. Ale tym razem go po prostu zabijemy. Zabierz z jego ścierwa kartę dostępu do systemu i idź do pomieszczenia z komputerem sterującym reaktorem. Czas na trochę starego dobrego terroryzmu. Podłóż bombę pod terminalem. Od wybuchu masz 10 minut na powrót do statku. Wliczając w to walkę z finałowym bossem, także nie trać czasu. Po przedarciu się do przedsionka przekonaj żołnierzy, żeby pomogli ci w walce z bossem, a potem przemknij do terminala. Dzięki karcie prezydenta możesz uruchomić system zapobiegania insurekcji. Wychodzi na to, że enklawa szykowała się na ewentualny bunt ze strony Franka. Teraz trzy różne grupy będą napierdalać w niego czym się da, co uczyni tę walkę jedną z łatwiejszych w całej grze. Po przydługiej animacji pokonania go, możesz zamienić z nim jeszcze jedno słowo przed dobiciem go.
Hasta la vista, baby.
Day one gone by. The wind is getting colder every night. This pressure's getting hard to take. I feel the ice about to break, like a gunshot, and I can't stop the bullet in my heart. Now I'm on my way. I feel the ice in my heart melt away. I'm here to take back control of my mind, because I'm running out of time. Snowblind, my vision blurs. I've got to clear my mind A change can occur. The cold is getting hard to shake. This mess is more than I can take. It's the last stand, so take my hand, and here we go. Now I'm on my way. I feel the ice in my heart melt away. I'm here to take back control of my mind, because I'm running out of time. Snowblind. And when I fall down, I'll rise again. Whatever it takes, I'll make amends. And who am I to deny that I'm cold-hearted? And here tonight, I've got the time to melt the ice away. Away. It's away. Oh, oh. Now I'm on my way. I feel the ice in my heart melt away. I'm here to take back control of my mind, because I'm running out of time. Now I'm on my way. I feel the ice in my heart melt away. I'm here to take back control of my mind, because I'm running out of time. Snowblind.